Jest godzina dwudziesta pierwsza. Nasz kierowca jutro rano zamierza wraz z rodziną wyruszyć w wakacyjną podróż. Dziś w ogóle nie powinien spożywać alkoholu. Nasz kierowca spał tylko pięć godzin. Jest zmęczony, a w jego organizmie jest jeszcze alkohol. Nie dopilnował, aby dziecko wsiadło do fotelika, a żona zapięła pasy bezpieczeństwa.
Mobile, mobile. Jak droga do Rzeszowa?
Kanał dziewiąty C B Radia służy wyłącznie do informacji o nagłych wypadkach. Nasłuch na tym kanale prowadzą służby ratownicze i ratownicy obywatelscy. Pod żadnym pozorem nie wolno na tym kanale prowadzić żadnych rozmów prywatnych. Natomiast kanał dziewiętnasty służy do informowania innych użytkowników drogi o zdarzeniach drogowych, między innymi o wypadkach drogowych.
Mobilki, mobilki, słuchajcie, jest sprawa, bo tu samochód leży w drzewie między Mrowną a Świcią. Jakiś lekarz jakby jechał czasem. Mobilki, pomocy, pomocy.
Najeżdżając na miejsce wypadku drogowego, należy pamiętać o tym, żeby zabezpieczyć przede wszystkim miejsce tego wypadku, ustawić trójkąt ostrzegawczy za pojazdem, włączyć światła awaryjne. Kierowca powinien, jeżeli posiada w pojeździe kamizelkę odblaskową, należy taką kamizelkę założyć w celu zminimalizowania skutków i ewentualnie, żeby nie doszło do kolejnego wypadku.
Osoby, które jako pierwsze znajdą się na miejscu wypadku, powinny w pierwszej kolejności zabezpieczyć miejsce zdarzenia, ustawiając trójkąt ostrzegawczy, wyciągając kluczyki ze stacyjki, rzucając pod nogi kierowcy, ewentualnie odpinając akumulator. Osoby, które są w środku, należy bezwzględnie wyciągnąć na zewnątrz i ułożyć w miejscu bezpiecznym z dala od pojazdu. Ewentualny pożar, który mógłby powstać, należy ugasić przy użyciu gaśnicy proszkowej.
Pierwszą osobą spotkaną na miejscu zdarzenia jest kobieta w wieku około trzydziestu pięciu lat. Przytomna, ale w szoku, bez większych obrażeń.
Halo, co się stało?
Nie wiem, mieliśmy wypadek. Moje dziecko, mo- mój mąż.
Wypadek, tak? Dziecko. Ilu jest poszkodowanych?
Moje dziecko, gdzie jest moje dziecko?
Sama jechała pani? Dziecko. Z kim? Dziecko, pani, kto jeszcze?
Mąż, mąż.
Mąż, tak? Czyli trójka was jechała, tak?
Tak.
Proszę się uspokoić. Może sobie pani tutaj usiąść i poczekać. Już pomoc jedzie.
Drugą ofiarą wypadku jest dziecko. Nie oddycha. Prawdopodobnie nie żyje.
Jeżeli miejsce zdarzenia jest niebezpieczne dla poszkodowanych lub ratowników, należy wszystkich niezwłocznie ewakuować na bezpieczną odległość.
Halo, słyszysz mnie? Jak masz na imię? E, Tomek! Ona nie oddycha!
Ostatnia ofiara wypadku to kierowca.
Jeśli istnieje jakiekolwiek zagrożenie, pojazd zaczyna się palić czy grozi eksplozją, albo poszkodowany nie oddycha, należy niezwłocznie wszystkich ewakuować z miejsca zdarzenia w bezpieczne miejsce i rozpocząć udzielanie pierwszej pomocy.
Halo, słyszy mnie pan?
Pierwsze, co robimy, to sprawdzamy jego przytomność.
Proszę pana, proszę otworzyć oczy, proszę pana.
Delikatnie potrząsamy za ramiona i zadajemy proste pytanie. Jeżeli jest brak reakcji, poszkodowany jest nieprzytomny. Kolejna czynność to sprawdzenie oddechu poszkodowanego. Na początku musimy udrożnić drogi oddechowe i przez dziesięć sekund będziemy sprawdzać wzrokiem, słuchem i dotykiem, czy poszkodowany oddycha.
Dobra.
Po wezwaniu karetki rozpoczynamy uciskanie klatki piersiowej. Ratownik układa jedną rękę na środku klatki piersiowej, drugą rękę dokłada i rozpoczyna trzydzieści uciśnięć na głębokość około pięć do sześciu centymetrów z prędkością sto do stu dwudziestu uciśnięć na minutę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Po wykonaniu trzydziestu uciśnięć należy wykonać dwa oddechy ratunkowe. Jeżeli nie posiadamy maseczki, możemy wykonać sztuczne oddychanie metodą usta-usta. Wówczas pamiętajmy o tym, żeby udrożnić drogi oddechowe i zatkać nos poszkodowanemu.
Halo? Halo? Ja potrzebuję pomocy. Yy, wypadek jest na drodze. Yy, w Mrowli, w drogę na Świlcze. Osoba dorosła, nieprzytomna, nie oddycha. Kolega ją masuje, reanimuje. Dziecko też, małe takie, parę lat ma, nie, nie, nie wiem, nie oddycha chyba. Kobieta w szoku, ale żyje. Panie, no pomocy, bo tu jeszcze samochód cały rozwalony. Tak, jesteśmy na miejscu, mamy kamizelki, będzie nas widać, tak.
Po wezwaniu pomocy na miejscu pojawiają się wszystkie służby ratownicze. Tu należy pamiętać, że w pierwszej kolejności dzwonimy na numer sto dwanaście.
Gdy ten się nie zgłasza, wybieramy telefony alarmowe.